Krzysztof Gwizdała, dzień dobry Państwu, witam w programie Na Światło Dzienne. Dzisiaj dwóch gości, pan Andrzej Bronowicki i pan Paweł Wójcik.
Witam.
Dzień dobry.
Panowie reprezentujecie spółkę Spectrum Galerie, pan jest prezesem, pan jest radcą prawnym. Będziemy mówić o placu między ulicami Zgorzelecka, Łokietka, Górne Młyny. Dlaczego tam jeszcze nic się nie buduje?
Nie buduje się dlatego, że mamy problem na linii pan prezydent, tak naprawdę miasto, spółka, polegający na tym, że jest sprzeczność w umowie o użytkowaniu wieczystym, yy, która polega na tym, że mamy realizować inwestycje zgodnie z koncepcją, która wygrała przetarg, a koncepcja nie jest yy, zgodna z, z planem miejscowym, yy, który jest prawem i na podstawie którego chcemy realizować yy, obiekt. <clears throat> Przepraszam, obiekt.
Rozumiem, ale mm, jak to jest? Panowie yy, chcecie postawić galerię.
Tak, chcemy wybudować galerię handlową, o której zresztą informowaliśmy, informowaliśmy prezydenta przed zakupem tej nieruchomości, konsultowaliśmy te, oczywiście ten obiekt i jego kształt wcześniej z architektem miejskim. Również informowaliśmy o tym w pełni prezydenta miasta Bolesławiec, który był za, za wybudowaniem takiego obiektu. Powiem więcej, stwierdził, że no, dłużej nie ma sensu zwlekać z postawieniem takiego obiektu, nie chciałby zostać prezydentem pustych placów.
Mhm.
Za przykład tutaj podawał pobliską Legnicę i Zgorzelec, gdzie takie obiekty powstały. No i to, że mieszkańcy Bolesławca no, nie musieliby jeździć do Wrocławia czy, czy do jakichś dużych innych miast, na przykład przy, w tym przykładzie Legnicy i Zgorzelca, żeby robić zakupy w normalnym <clears throat> centrum handlowym. <clears throat> Przepraszam, w normalnym centrum handlowym.
Centrum handlowym. A proszę powiedzieć, bo panowie ostatnio próbowaliście poinformować o tych różnych kłopotach radnych.
Ja może jeszcze uzupełnię wypowiedź kolegi. Historycznie było tak, że gmina oddała ten grunt w użytkowanie wieczyste.
Zaraz przejdziemy, ale jeżeli chodzi o radnych.
Chcieliśmy w jakiś sposób poinformować również radnych, ponieważ uznaliśmy, że radni miasta Bolesławiec, tak naprawdę najwyższa władza w Bolesławcu, bo to nie prezydent jest najwyższą władzą w Bolesławcu, tylko radni, e, powinni wiedzieć, jaki jest rzeczywisty stan prawny, ponieważ pan prezydent e, w jakiś sposób manipuluje informacją. Ja słyszałem wypowiedzi pana prezydenta na ten temat e, i pan prezydent w tych wypowiedziach mówi, że gmina tutaj w bardzo przychylny sposób dla inwestora chciała podejść, chciała, aby inwestor ten obiekt wybudował, natomiast z jakichś niewiadomych powodów inwestor tego obiektu nie realizuje. Pan prezydent tak naprawdę nie wie, z jakich powodów inwestor tego nie realizuje.
My zapytaliśmy przewodniczącą Rady Miasta, dlaczego panów nie dopuściła do głosów. Możemy zobaczyć ten materiał.
Rada nie może się tym zajmować. Po prostu ten, to jest tylko czcza gadanina, która nie będzie miała żadnego wpływu. Musi być w tej chwili już wyrok sądu.
Czcza gadanina?
Znaczy powiem tak, że w ubiegłym roku w, w listopadzie rozmawialiśmy z prezydentem na ten temat, jakbyśmy chcieli rozwiązać problem tej inwestycji. Może nie problem, bo my nie widzieliśmy problemu od początku. Dlatego, że temat można zamknąć w bardzo prosty sposób. Koszt tego to jest około tysiąca złotych, żebyśmy podpisali aneks do umowy o użytkowaniu wieczystym.
Ja, ja bym się chciał powiedzieć, no, jestem naprawdę zaskoczony tą wypowiedzią, że jest to czcza gadanina. Inwestor ma tutaj bardzo poważny problem prawny, który nie jest w żaden sposób spowodowany przez inwestora. Jest tak naprawdę spowodowany w jakiś sposób przez władze Bolesławca, głównie przez prezydenta obecnie. W związku z tym mówienie, że jest to czcza gadanina, no ja jakby postrzegam jako pewien nietakt ze strony pani przewodniczącej.
Jeszcze ostatnie zdanie. Przygotowaliśmy renderingi i chcieliśmy tu wystąpić oficjalnie, na, na, zrobić jakąś konferencję prasową. Pan prezydent powiedział, że w żaden sposób nie podpisuje się pod tym, nie interesuje go ta inwestycja, no i robi wszystko, żeby, żeby trafić do sądu. I wtedy już była informacja o tym, że, że będziemy mieli sprawę sądową.
E, powiedział, że nie interesuje go ta inwestycja?
Nie no, mówiąc o tym, że sto pięćdziesiąt milionów wydane w centrum miasta, to może jest mała inwestycja, w strefie ekonomicznej są miliardy złotych i inwestorzy, którzy stoją w kolejce i my nie jesteśmy jakimś tam wyróżniającym się inwestorem.
Ale to są słowa prezydenta?
Tak, tak, na spotkaniu, które, które podał nam oficjalnie. No, że to nie jest jakaś tam wielka inwestycja, bo próbowaliśmy powiedzieć o tym, że no inwestycja na sto pięćdziesiąt milionów złotych inwestorem, którego się powinno szanować, no bo w różnych miastach y, takich ludzi się szanuje, bierze się pod uwagę to, co chcą.
Że jesteśmy godnym uwagi inwestorem, jeżeli chcemy zainwestować takie pieniądze w tym mieście.
We Wrocławiu pan Czarnecki, jak budował y, Arkady Wrocławskie, pamiętam, jak rozmawiałem z jednym z urzędników z Biura Rozwoju Miasta, powiedział, proszę pana, my wszystkie w tej chwili plany miejscowe odsuwamy na bok, robimy obiekt pod galerię Arkady, bo to jest inwestor, który przynosi tu straszne pieniądze i musimy go szanować.
Ja powiem panom tak, nam niezwykle trudno było uzyskać wypowiedź prezydenta na temat, na temat tego, że państwo uważacie, że panowie uważacie, że prezydent działa destrukcyjnie, ale udało nam się w końcu o to zapytać przy okazji innej inwestycji. I to jest odpowiedź.
Ja nie bardzo rozumiem, że firma mówi, że, że destrukcyjnie i co? Co to znaczy? Że dest...
Dokładnie nawet tłumaczy, że jest kwestia tylko w aneksowaniu umowy o użytkowanie wieczyste.
No i ja mogę powiedzieć tyle, że y, ponieważ sprawą interesowało się kilka prokuratur, to dzisiaj gdybym podjął decyzję o zawarciu ugody, to mógłbym rzeczywiście być oskarżany tak, jak jestem oskarżany w, w twoim portalu.
To tak byłoby?
Ja powiem przewrotnie, pan prezydent, nie zawierając tego aneksu, w naszej ocenie działa na szkodę gminy Bolesławiec. Pan prezydent wybrał ścieżkę sądową, a więc wybrał konfrontację i konflikt z inwestorem. Jakie tam, oczywiście za to w jakiś sposób nie można pana prezydenta krytykować, z tego powodu, że każdy ma prawo do sądu. Pan prezydent Bolesławca również ma prawo do sądu, miał prawo wybrać taką opcję. Niemniej jednak proszę zobaczyć, jakie będą tego konsekwencje. Ten plac znajdujący się w samym centrum Bolesławca, w samym sercu Bolesławca, moim zdaniem no najatrak- najatrakcyjniejsza teraz nieruchomość w Bolesławcu, będzie przez najbliższe cztery lata stał pusty. Dlaczego cztery lata? Dlatego, że obecnie tyle trwają spory sądowe, czyli przez cztery lata mieszkańcy Bolesławca nie będą mieli z tego żadnego pożytku. To jest po pierwsze. Po drugie, rocznie gmina Bolesławiec będzie na tym traciła zapewne około kilkuset, być może trzystu do czterystu tysięcy złotych na podatku od nieruchomości. To jest po drugie. Po trzecie, Bardzo źle wizerunkowo wygląda gmina Bolesławiec w sposób taki, w jaki sposób postępuje pan prezydent Bolesławca, mianowicie wchodząc w konflikt z inwestorem. Także paradoksalnie może się okazać, że nie podpisując aneksu z inwestorem, pan prezydent działa na szkodę gminy Bolesławiec.
Panowie, ale kupując, kupując tę działkę, widzieliście pewnie ten akt notarialny.
Oczywiście.
To jest pierwszy akt notarialny, który był zawarty pomiędzy gminą miejską a pierwszą firmą, która, dwiema firmami, które kupiły tę działkę. I tam była mowa o tym, bo ta firma wygrała przetarg, że działka ma być zabudowana według jakiejś tam koncepcji.
Dokładnie tak było, panie redaktorze.
Panowie macie zupełnie inną koncepcję. Czy wtedy już nie wiedzieliście, że będzie problem, że to co innego w koncepcji, a co innego w planie jest?
Panie redaktorze, więc najpierw gmina, tak jak pan zauważył, oddała to w użytkowanie wieczyste na podstawie tej umowy. Następnie Rada Gminy zmieniła miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, uchwalając tam inne przeznaczenie. Takie sytuacje jak ta zdarzają się niejednokrotnie w Polsce, to znaczy Gazeta Rzeczpospolita opisywała takie sytuacje w Szczecinie, w Krakowie, w, w których to właśnie sytuacjach mamy do czynienia z innym przeznaczeniem nieruchomości w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego i w innym, z innym przeznaczeniem w umowie. Myśmy do wszystkich tych przypadków dotarli, zapytaliśmy organy gmin czy organy miast, w jaki sposób taki problem jest usuwany. Otóż w każdej z tych spraw został zawarty aneks z inwestorem, który to aneks jedynie dostosowywał inwestycje do postanowień miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Z taką nadzieją i z taką jakby niemalże pewnością podeszliśmy do tej inwestycji, to znaczy tak się wszędzie robi generalnie, że nie może być umowa sprzeczna z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Taką sprzeczność w bardzo prosty sposób się usuwa poprzez aneks. W związku z tym pan prezydent powinien taki aneks zawrzeć. Ja bym to porównał.
No i jeżeli on teraz, no to dobrze, to aneksuje firmie na coś większego, każdy mu powie zaraz, zaraz, proszę pana, to sprzedajecie w przetargu bardzo tanio, a teraz dzięki tym wszystkim zmianom wartość rośnie i tak po prostu aneksujecie?
Panie redaktorze, pan prezydent powinien po pierwsze zamówić sobie jakąś karnistyczną ekspertyzę prawną, czy rzeczywiście zawarcie jakiegoś aneksu z inwestorem, który usunie sprzeczność, dostosuje tę umowę do miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, czy wówczas prezydent będzie w jakiś sposób odpowiadał karnie? Moim zdaniem, jestem tego pewny, nie będzie w żaden sposób odpowiadał karnie, wręcz wówczas wykaże się jedynie gospodarnością na rzecz gminy Bolesławiec.
No dobrze, ale panowie kupując, wydając, spółka Spectrum wydała kilkanaście milionów złotych na działkę. Przecież znała, wiedziała, jak to wygląda sprawa, że jest sprzeczność, że nie będzie pozwolenia na budowę, a mimo to y, kupiliście.
Wiedzieliśmy, że koncepcja, która, którą wy, która została, która wygrała ten przetarg, jest dzisiaj sprzeczna z miejscowym planem.
Która wygrała.
Dla nas jakby podstawą do, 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 do budowy, do przygotowania inwestycji jest plan miejscowy, który jest prawem, tak? I ten plan analizowaliśmy w oparciu o wcześniejsze też spotkania i rozmowy z, z miastem, że będziemy realizowali zgodnie z planem miejscowym i, i, taką i, i taką, taki kształt inwestycji ta galeria będzie miała. I nie było na tym, na tym poziomie żadnych sygnałów, że państwo będą się zacietrzewiali przy budowie e, obiektu, który nawiązuje do koncepcji, która jest raz, że niezgodna z prawem, dwa, że...
Czyli co, wcześniej przed y, transakcją mieli...
Tak, my przed transakcją byliśmy z, z byłym właścicielem, jednym z byłych właścicieli u prezydenta, po to, żebyśmy powiedzieli, jakie są nasze zamierzenia, jakie są plany, co tam chcemy realizować. I tutaj właśnie pojawiały się też te informacje, że chcielibyśmy tutaj wciągnąć trochę społeczeństwo jakby to, co mówiliśmy wcześniej, tak.
No to, o czym mówiliśmy wcześniej.
I, to, i, i na tym etapie nie mieliśmy żadnych sygnałów, że tutaj ktoś nagle wy, wywiesi to na, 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 na słupie i powie, że nie, będę się upierał przy tym, że, to, żeby ta koncepcja powstała.
A dzisiaj jeszcze tylko muszę uzupełnię, pan prezydent w jednym z swoich pism pisze, że on by mógł zawrzeć aneks do umowy użytkowania wieczystego, niemniej jednak problemem są koszty notarialne takiego aneksu, w związku z tym to jest jakby powód, dla którego on nie może takiego aneksu zawrzeć z nami.
Podam tylko, że to jest koszt, który my ponosimy. To jest około tysiąca złotych.
To jest wypowiedź pana prezydenta, którą...
Natomiast py- pytanie jest takie, że ile płaci miasto za kancelarię, która obsługuje nasz spór w tej chwili, bo to na pewno nie, są, nie jest tysiąc złotych, tylko dziesiątki tysięcy złotych. I tutaj chyba jakaś jest no, nieprawidłowość w, w takim podejściu do tematu. Mamy to oczywiście...
To gdzie jest problem? No bo jak rozumiem, wcześniej było wszystko fajnie do momentu transakcji, a po transakcji...
Czy
Problem jest moim zdaniem po prostu w braku dialogu z prezydentem. Inwestor jest naprawdę gotowy i otwarty na...
Ale z czego wynika ten problem?
My, panie redaktorze, nie wiemy, naprawdę, my nie wiemy. Ja, myśmy próbowali się wielokrotnie skontaktować z panem prezydentem, przecież elementem ugody z gminą Bolesławiec, to co deklarował inwestor, jest po pierwsze no, usunięcie tej sprzeczności, to jest fundamentalna sprawa i tutaj ja powiem w ten sposób, pan prezydent powinien taką rzecz zrobić dla inwestora, ponieważ w obecnej sytuacji wyłączona jest całkowicie możliwość zabudowy. Po drugie, inwestor w ramach takiej ugody był gotowy wnieść jakąś dotację na rzecz gminy Bolesławiec, która by się przyczyniła, nie wiem, do rozbudowy akwaparku, do budowy jakichś dróg na przykład. Pan prezydent wszelkie propozycje odrzuca i my naprawdę nie znamy powodu, dla którego tak się dzieje.
próbowaliśmy ten temat o tyle naprawić, jeżeli chodzi o kwestię, nie wiem, problemu z, z tym, że ktoś za dużo jednak zarobił, że chcieliśmy zaproponować miastu, bo takie informacje gdzieś były między zdaniami wcześniej podawane, że miasto, że prezydent przy, przymierza się do tego, żeby realizować inwestycję polegającą na budowie basenu w tym mieście. I powiedzieliśmy, że skoro tutaj byśmy ten temat załagodzili i faktycznie no, panowie udało im się skorzystać z koniunktury na rynku nieruchomości i sprzedać tą działkę sześć razy drożej, ale to, to jest tylko ich szczęście i zasługa. W związku z tym yy, może dołożymy po, po, w trakcie realizacji inwestycji dołożymy w ramach offsetu na przykład do, do basenu, ale takiej, takiej zgody też nie było. Powiedziane było, że
Kwestia koniunktury, że ta działka tak szybko podrożała, czy też kwestia, a nie, nie, nie kwestia tego, że się zmieniły zapisy w planie zagospodarowania?
tak, tak, nie, no koniunktury. Znaczy nie, te, te zapisy się zmieniły dużo wcześniej i nie było chętnych na tą działkę, natomiast kiedy my kupowaliśmy tą działkę, to rywali, rywalizowaliśmy z trzema firmami, irlandzką, warszawską, która jest przedstawicielstwem brytyjskiej firmy, no i naszą, także to, to
Nie, zapisy się zmieniły po tym, jak...
w czerwcu.
Jak przetarg już został wygrany.
No tak, tylko że tu mówimy o czerwcu.
Ale czy te przepisy nie spowodowały, że ta działka po prostu była atrakcyjniejsza?
Naturalnie.
Naturalnie jest to decyzja radnych gminy Bolesławiec. Radni po prostu zmienili zdanie, takie mają prawo do tego.
No jak panowie oceniacie taką decyzję, w której radni, yy, znaczy inaczej, jak panowie oceniacie takie postępowanie? Bo to, że działka mogła być zabudowana yy, obiektem o powierzchni handlowej do dwóch tysięcy metrów, czyli tak jak jest teraz, to tak było zawsze. Tam się nic nie zmieniało.
Ja nie chcę oceniać, panie prezydent, panie redaktorze, decyzji radnych miasta Bolesławiec.
Ale to nie decyzja radnych.
Znaczy nie, ja powiem
W
To jest decyzja,
inaczej.
przetargu było ograniczenie tylko.
ale to jest zmiana miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego po umowie użytkowania jest decyzją radnych i to trudno nam oceniać.
My tutaj nie dostrzegamy żadnego jakby elementu.
My kupiliśmy ten, tą nieruchomość już po tej zmianie, zapłaciliśmy za nią bardzo duże pieniądze. Chcemy wbudować na niej obiekt o bardzo dużej wartości. Tak jak wspomniał tutaj pan Andrzej Bronowicki, uzgodniony z panem prezydentem, z, nie wiem, w jakimś dialogu tutaj pewnie z władzami lokalnymi, czyli o kształcie takim, jaki, jakie władze lokalne sobie wyobrażają, tudzież społeczeństwo Bolesławca. I w obecnej sytuacji po prostu nie możemy tego zrobić.
Ja, ja, ja może powiem jeszcze te, taką rzecz, że wie pan, no ciężko się ustosunkować do tego, co pan powiedział, dla mnie akurat, bo ja występuję tutaj w takim momencie, kiedy ta sprawa już była, minęła.
Ale w obecnej sytuacji...
My zobaczyliśmy dokładnie dokument, który dla nas jakby jest źródłem przygotowania inwestycji w postaci planu miejscowego. A jakie były powody zmiany i te wszystkie ruchy, które były po drodze wykonywane, ciężko mi nawet domniemywać. Zresztą tak naprawdę nie jest to jakby przedmiot mojego zainteresowania. Mnie interesuje konkretna inwestycja, którą chcę zrealizować w oparciu o prawo, które na to pozwala.
Czyli po prostu zobaczyliście, że jest do sprzedania działka, zobaczyliście plan, tak, który pozwala na jakieś tam fajne rzeczy, na wybudowanie, ale zobaczyliście też umowę, która nie pozwala na to i mimo to...
Tak, dokładnie tak. No tak, ale poszliśmy wcześniej się dowiedzieć, jakie są klimaty do robienia takiej inwestycji w oparciu o zapisy umowy i okazało się, że nie ma przeciwwskazań do tego, żeby realizować jakąś koncepcję, która też była robiona w bardzo ogólny sposób i koncepcja najczęściej, i tak było, tak bywa i we Wrocławiu, i w dużych miastach na świecie, że koncepcja najczęściej jest tylko zarysem jakby początku inwestycji albo...
A może panowie byście nie mieli problemu, gdyby ta działka była sprzedana powiedzmy za pięć milionów panom albo za sześć, a nie za...
Myślę, że tak. Myślę, że to o to chodzi tak naprawdę. Że jakby była za cztery miliony albo pięć, to myślę, że, że wtedy nie byłoby problemu takiej chyba zawiści polskiej typowej, bo to chyba nie mogę... Ja, ja człowiek, który mieszka w mieście, w którym szanuje się inwestorów, w którym buduje się masę obiektów, gdzie ludzie chcą się spotykać, rozmawiać, działają e, prospołecznie, proinwestycyjnie, zakładają różne stowarzyszenia, wymyślają projekty, które nie zawsze mogą, nie wiem, znaleźć e, realizację. Przyjeżdżam do takiego miasta i, no i widzę tutaj jakąś taką sytuację, no, bardzo niepozytywną. Tym bardziej, że miałem okazję po spotkaniach z panem prezydentem, który twierdził, że ludzie, że tutaj mieszkańcy Bolesławca nie mają chęci na to, żeby taka galeria powstała. Ale chciałem sprawdzić, jak to wygląda. Wszedłem na forum.
Jeżeli prezydent teraz podpisze aneks, to tak naprawdę wyjdzie na to, że gmina mogła sprzedać tę działkę za te piętnaście milionów czy czternaście, a nie za cztery.
piętnaście, tak? Ale to...
Może prezydent tego się boi?
No ale w takim razie nie podpisując aneksu, pan prezydent traci yy, kolejnych kilka milionów złotych dla gminy Bolesławiec, które zostałyby na pewno zapłacone w postaci podatku od nieruchomości.
Ale dlaczego właśnie, tylko, tylko inaczej powiem, dlaczego, może inaczej zapytam, a dlaczego, dlaczego, dlaczego naraża się na, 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 taką, na taką sytuację? Przecież nie mógł tego ani przewidzieć, ani prezydent, ani nikt z Bolesławca, że w dwa tysiące siódmym roku i w dwa tysiące ósmym będzie koniunktura na takie obiekty i Bolesławiec nagle będzie brany pod uwagę jako miejsce takich inwestycji. Przecież to jest nie, niewykonalne. Jak już na takim etapie mamy problem, to wiemy, że tam będą protesty. Zresztą to było na spotkaniu powiedziane, że będą pierwszą stroną, która odwoła się od pozwolenia budowy. Także jeżeli możemy, jak możemy uzgadniać cokolwiek, skoro wiemy, mamy deklarację na samym początku drogi, że panowie, no nie uda wam się to zrealizować.
Tak pan usłyszał?
Tak.
Usłyszał pan, że nie...
Tak, nie uda się wam to, tego zrealizować. No to, to...
Znaczy pan prezydent zapowiadał odwołanie od decyzji o pozwoleniu na budowę. No to takie jest jego prawo. No może się odwoływać, czy przeciągać tą budowę w jakiś sposób.
Ale dlaczego? Pytanie jest dlaczego?
Nie wiem.
No właśnie, a panowie nie, nie, nie pierwszy raz.
Znaczy, no to pan tu powiedział między zdaniami, że no może tu chodzi o to, że też ta kwota za duża była, że ci panowie za dużo zarobili.
Ja, ten, ja mam też taką jakby tutaj, ja mam takie wytłumaczenie tej sytuacji. Pan prezydent zdaje się przygotowuje sobie taki produkt wyborczy w postaci realizacji alternatywnej galerii handlowej na placu Popiełuszki. Wydaje się, że więc ta galeria w tym miejscu, czy ten obiekt taki multidyscyplinarny w tym miejscu będzie po prostu przeszkadzał planom pana prezydenta. Tak, tak może być po prostu. To może być wytłumaczenie, dlaczego pan prezydent nie chce tego aneksu podpisać, dlaczego poszedł z nami do sądu i dlaczego blokuje tę inwestycję.
Ale przecież gdyby panów galeria powstała, to, to też będzie jakiś sukces.
To byłby bardzo duży sukces i
No,
Ale dla prezydenta.
chcielibyśmy...
oczywiście to byłby sukces, no to, to, proszę, to, to proszę zapytać pana prezydenta w takim razie.
No też oczywiście. Tak twierdził na początku, że to też był dla niego sukces.
To dlaczego woli inny sukces niż ten?
No, można tego przypuszczać, ale dziwna jest tylko sytuacja, że, że chciałby wybudować basen w sercu miasta, który zupełnie, no, czytaliśmy jakieś tam sondaże, które miały, miały miejsce tutaj, jeżeli chodzi o, o, o przygotowanie czy, czy o pomysł realizacji w tym miejscu inwestycji.
Realizacja basenu może nie być tak, tak zyskowna jak realizacja galerii, dlatego wydaje się, że pan prezydent chce połączyć realizację mniej zyskownej inwestycji, czyli aquaparku, z bardziej zyskowną w postaci galerii. Dlatego zależy mu na tym, aby do tego czasu nie powstała żadna inna galeria w mieście. I ta, ta, taki, taki może być powód działania pana prezydenta.
A jak się zakończy ta sprawa? Jak panowie myślicie?
Jesteśmy głęboko przekonani, że wygramy tę sprawę w sądzie. Za jakiś czas oczywiście to trzeba poczekać. Chyba że do tego czasu uda nam się jednak znaleźć jakieś porozumienie z panem prezydentem.
Moimi gośćmi byli przedstawiciele firmy Spectrum Galerie.